Czerwone liście na borówkach, co się dzieje, dlaczego poczerwieniały, jakiego składnika brakuje, czego, czego zabrakło w nawożeniu naszej borówki. No, nic się nie stało, moi drodzy, po prostu tak reaguje ta roślina na nagły spadek temperatury. Po prostu się broni w ten sposób i tak to wygląda. Także nie martwcie się. Po prostu po tych przymrozkach kilkudniowych, tak myślę, do poniedziałku, wtorku już powinno to przejść. Po prostu dajcie wzmocnienie dla waszych borówek. Ja posypię siarczanem magnezu tym razem, żeby wzmocnić te liście. Także to nic złego, tylko po prostu zadbajcie o wasze borówki. Po fakcie możecie tych, tymi algami też, Asashi, czy jak to tam się nazywa, podobno bardzo dobrze działa na borówki, które przymarzły. Cześć!